Cześć, ja jestem Kacper, kierownik drużyny Trefla Sopot. Jest 10:30 i jesteśmy obecnie pod Ergo Areną, ponieważ tutaj tak naprawdę zaczyna się mój dzień. Mimo tego, że mecz jest w hali stulecia, jesteśmy obecnie w biurze w Ergo Arenie, ponieważ muszę wydrukować dokumenty na mecz. Jedziemy już do hali stulecia, ale też ważną rzeczą jest to, że nie mamy tam magazynu z wodą, więc każdy mecz, który tam gramy, wiąże się z tym, że musimy przewieźć wszystkie rzeczy, które są nam potrzebne do zorganizowania meczu, musimy przewieźć tam. Całe szczęście mam duży samochód w tym sezonie, więc nie mam z tym problemu. Nie wiem nigdy, jak tutaj ktoś siedzi w tej szatni, bo w hali stulecia nie mają podpisanych swoich miejsc, aczkolwiek najprościej jest ich poznać po tym, o jakich butach grają. Wiciu siedzi tu, Nick siedzi tutaj. Darius wydaje mi się, że siedzi tu albo tu chyba siedzi. No, pierwszy raz w hali stulecia, po powrocie. Jesteśmy tuż przed odprawą z komisarzem. Na godzinę przed każdym meczem mamy takie spotkanie, na którym jest komisarz. No i spotykamy się i rozmawiamy o takich sprawach organizacyjnych związanych z meczem.
Dobra, i macie zorganizowaną grupę kibiców. Super. 13:30 zaczynamy. Przypominam o akcesoriach zgodnych z przepisami, nie?
Oto największa tajemnica wszystkich trenerów i kierowników.
Tak jest.
Przekazuję to na twoje dłonie.
Dziękuję bardzo. A teraz idę ubrać strój Batmana. To znowu ja, tym razem w tej eleganckiej wersji, w której częściej mnie znacie. Przez najbliższe 3 godziny będę ładny. Jeszcze raz. Dawaj, Dyniu!
Zakład zrobić, będzie nagrane.
Jaki zakład?
No a ile wygramy? Albo czy wygramy? Ho, ho. Nie, no, wygramy. Zamówiłeś pizzę po meczu?
Nie. Jak zwykle nie. I siedzi trójka, to jest! Ich piła, their ball! Their ball! Let's go, Nahim. Shot clock! Shot clock! Shot clock! Let's go, guys! Dziękuję. Szybki banan i w drogę.
Dawaj Kuba, daj trójeczkę! Tak jest! Blok! Blok! Dzięki bardzo. Dzięki, trzymaj się, wszystkiego dobrego. Dzięki bardzo. Dzięki, dzięki. Dziękuję. Jesteśmy po meczu, mecz się skończył, wygraliśmy z Gliwicami 88-77. To moja praca się jeszcze nie kończy. Muszę spakować wszystko do samochodu, cały sprzęt, nie tylko mój, ale też fizjoterapeutów, trenera przygotowania motorycznego i wszystko do Ergo Areny, czyli mamy obecnie 15:50, więc w domu powinien być koło 17. Tyle ode mnie, na razie.